Last Epoch przebił konkurencję, miażdżąc ją do ziemi. Nikt już nigdy nie zagra w Diablo 4 i Path of Exile. Zobaczmy tylko na te statystyki. 260 tysięcy graczy przy tak ogromnych problemach z grą online, przebijając PoE, przebijając Diablo 4 do ziemi, już nikt nigdy nie będzie grał w inną grę. A przynajmniej tak zacząłbym ten materiał, gdybym chciał was w jakiś sposób zmanipulować. Oczywiście staty ze Steama to jest nic. Last Epoch oczywiście jest tylko na Steamie, wszyscy wiemy, że Path of Exile ma swoją własną wersję standalone oraz graczy konsolowych, z czego jeszcze ma osobny chiński serwer, więc ich graczy w piku może być ponad pół miliona, jak nie 600 tysięcy. No i Diablo 4 na Steamie dosłownie nie istnieje, nikt nie gra w tę grę na Steamie, więc tutaj nawet też nie ma co na to patrzeć. Więc no, rada od młodszego kolegi, nie dajcie się manipulować, tak jak ostatnio cały czas o darmowym koniu do Diablo 4 słyszałem, że kosztuje 70 dolarów, jest droższy niż sama gra, więc tutaj nie wiem, o co chodzi. Ale no, ten film bardziej o Last Epochu. Nie czułem potrzeby nagrywać taki dzień pierwszy opinii o Last Epochu, ponieważ były problemy z serwerami i tak dalej. Tutaj, no, to nie były problemy z serwerami, tylko problemy z grą online, problemy z autoryzacją serwerów, problemy z przechodzeniem między serwerami. Same serwery działały. Tutaj, jeśli ktoś chce o tym usłyszeć dłużej, to twórcy takie całe sprostowanie nawet zrobili na Discordzie. Jest to projekt pasji, więc też zawsze smutno widzieć, jeśli coś takim osobom nie wyjdzie, no bo twórcy byli pewni, że wszystko działało na premierę. Wiedzieliśmy, że mogą być jakieś problemy, okazało się nawet jeszcze większe. Ja tak mówiłem, że pierwszy dzień to pewnie będzie katastrofa, nie będzie dało się grać, a drugiego już mniej więcej będzie git. No i tutaj już w sumie mamy piąty, szósty dzień. Zależy, kto jak liczy. No i wciąż te problemy jeszcze istnieją, jakieś drobne. Wczoraj już nawet lekko zragequitowałem, czekając po godzinie na wchodzenie na dany zone. Poszedłem na niskolevelowej postaci na endgame i zginąłem od buga, no i ach. No ale dobra, nie poddaję się, dzisiaj robię nową postać, ale w tym filmie Last Epoch kontra Diablo 4 kontra Path of Exile. Na streamach cały czas od pierwszego dnia pada to pytanie, czy Last Epoch jest dobry, jak Last Epoch jest dobry, czy polecam gierkę, czy jest lepszy od Diablo, bo to większość osób pyta, to jestem głównie znany z Diablo, więc to nic dziwnego, ale postanowiłem zrobić takie całe zestawienie i to też jest ważna rzecz na start. Sama obecność Last Epocha w tym zestawieniu powinna dla wielu osób już coś znaczyć, że ta gra jest godna porównania z topką. Tak na przykład nikt nigdy się nie pyta, czy Wolcen jest lepszy, czy Torchlight Infinite jest lepszy, Undecember jest lepszy, ale tutaj Last Epoch jest w stanie konkurować i z przyszłymi sezonami też ma szansę nawet być najlepszą grą z gatunku ARPG, więc tutaj też takie krótkie zestawienie zrobię, opisując grę i to, jakie mam odczucia w danym aspekcie gry. No i tutaj będziemy tak przechodzić ładnie, odsłaniać karty i pierwsza rzecz, ogólna itemizacja. Ja tutaj zrobię taki prosty system, czyli będziemy dawać od 1 do 3, tutaj sobie nawet może dam właśnie na biało. Rozdaję 3 punkty, oczywiście 3 to jest najlepiej. No i itemizacja gier. No, na pierwszy rzut oka oczywiście Diablo 4 dostaje jedynkę, najgorsza itemizacja. I szczerze, to będzie zależne od gustu, ale jak dla mnie wciąż PoE jest lepsze, ale Last Epoch naprawdę jest bardzo, bardzo blisko itemizacji z PoE i itemizacja w Last Epochu jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona. Jednak drugą tutaj kategorią będzie crafting, więc tutaj w tym Podpunkcie nie chcę mówić o craftingu, tylko bardziej na przykład o unikatach, jak ciekawe mamy unikaty, jaki mamy progres itemów. Mamy tutaj to bardzo fajnie zrobione, że szybko ubieramy białe itemy, bazy w Last Epochu są bardzo ważne. Często jest tak, że jeśli na przykład mamy taką bardzo fajną bazę na pasek na 58 levelu, która daje nam dwa razy odporności, to często nawet sam ten biały item może być dla nas upgrade'em, co jest oczywiście też bardzo ciekawe. Kiedy ostatni raz w Diablo 4 chcieliśmy chociaż spojrzeć na item niebieski? Nigdy. W Path of Exile, no jeśli dostaniemy jakąś T1 na niebieskim aksie, to też jest zajebista sprawa. Możemy sobie to dalej wykraftować, więc ogólna itemizacja, jeśli chodzi o progres itemów, o po prostu itemy w jak najszerszym spektrum, Last Epoch zdecydowanie jest bardzo, bardzo blisko PoE i może nawet z kolejnymi sezonami prześcignie w jakiś sposób PoE. Jedyne, co mi tutaj może brakować, to nawet za mało unikatów w Last Epochu. Na obecną chwilę jest ich dość sporo, ale akurat jest naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo dużo unikatów pod miniony. Wiecie, ja jestem hejterem przywoływaczy. Serce mi się kraja, jak co drugi unikat, który zdobywam, jest właśnie pod przywoływaczy. <laughs> Więc tutaj może właśnie tym jest spowodowane, że Last Epoch jest na drugim miejscu, a nie na pierwszym. Z czego oczywiście 3 punkty to jest lepiej, to nie jest miejsce. No i crafting. I tutaj też będzie bardzo podobnie. Last Epoch dostaje dwójeczkę, Path of Exile dostaje trójkę i Diablo dostaje jedynkę. No Diablo tutaj nawet powinien dostać zero w pewien sposób, <laughs> bo tam crafting to jest jedynie u okultysty, jak sobie przerzucamy jeden stat. I wciąż jednak ja może mam sentyment zbyt duży do Path of Exile, itemy, które craftowałem jeszcze w Harvest Lidze, czy tutaj Delvem, no to kurczę, no to były bardzo fajne rzeczy, ale crafting w Last Epochu deterministyczny, więc łatwiejszy i dla wielu osób na pewno może być też fajniejszy, więc tutaj jeśli ktoś by robił sobie swoje zestawienie i dałby w Last Epochu trójkę i w PoE dwójkę, to bym się nawet nie zdziwił. Crafting w Last Epochu jest bardzo interesujący i jutro zrobię duży poradnik odnośnie craftingu, jeśli się wyrobię. Ale na obecną chwilę ten crafting w Last Epochu mi naprawdę bardzo pasuje i też zdecydowanie tę grę można za to bardzo pochwalić. Kolejnym kryterium, jaki damy, jest różnorodność buildów. I tutaj od razu kolejna kategoria to będzie kreatywność edycji postaci, więc tutaj też te dwie rzeczy będą się trochę ze sobą łączyć. Jeśli chodzi o różnorodność buildów, to bardziej chodzi o to, jak dużo różnych możemy zrobić rodzajów buildów, a kreatywność to jak bardzo możemy je edytować między sobą. I tutaj PoE dostanie trójkę, a Last Epoch dwójkę tylko z tego powodu, że w Last Epochu mamy lock postaci, w sensie nie możemy na każdej postaci użyć każdego skilla, nie możemy na każdej postaci czegoś zrobić, tylko mamy tą unikatowość klas. Komuś może się to podobać, znowu, ktoś może dać trójkę w Last Epochowi, dwójkę PoE, jedynka oczywiście dla Diablo. Ponieważ jeśli chcemy zrobić gościa pod totemy, to tutaj musi być to Primalist, nie można tego zrobić na jakimś wojowniku.
I tak samo jeśli chcę zrobić gościa, który bije jakoś fajnie młotem, no to akolitka to nie będzie klasa. Zostaje mi tylko i wyłącznie Sentinel albo właśnie Primalist, tutaj Spellblade czy jakikolwiek inny też odpada. Jak ja sobie tutaj gram tym moim tak zwanym Hota Erasing Strike'iem, no to w sumie jeśli chcę takiego typowego slama zrobić, no to mam trzy wybory w grze. Mam właśnie wypiętrzenie na Primaliście, mam Judgment na Paladynie i mam jeszcze Rising Strike'a na Voidzie. No mógłbym jeszcze uznać, że Forge Knight, ale to jest Summoner, więc ja się go nie dotykam. Tam jest też taki młot, który spada z góry, ale musiałbym się go robić pod Summonera, więc nie. Ale o co chodzi z kreatywnością edycji postaci? To jak dużo możemy zrobić różnych typów jednej postaci. I tutaj Last Epoch dostanie trójkę, tutaj PoE dwójkę i Diablo jedynkę. No, w Diablo tutaj nawet nie ma co mówić, jeśli chcemy zrobić barbarzyńcę pod moc starożytnych. Nie mamy żadnego sposobu zrobić go inaczej. Jeśli bym wziął do pięciu różnych pokoi, pięć różnych osób i kazał im zrobić Hota Barba, każdy z nich wyglądałby tak samo. Nie da się po prostu zrobić tej postaci w inny sposób na obecnym stanie gry. Jeśli chodzi o Last Epocha i poprosiłbym kogoś, żeby zrobił sokolniczkę pod łuk, każdy z nich zrobi inny build. Zdecydowanie. W PoE jest coś, co mi się obecnie nie podoba. W balansie jest taki lekki pigeonhole. Może tutaj też to za bardzo idzie z mojego doświadczenia, ale eksperymentowanie z buildami po prostu często powoduje, że twój build będzie gorszy. Jeśli grasz melee, to nieważne, czy grasz tam Boneshatterem, czy jakimś Sunderem, czy innym tutaj Perforatem, masz takie samo drzewko, więc tutaj to mi nie przeszkadza i tutaj Last Epoch dostaje piękną trójeczkę. Kolejna rzecz to poczucie mocy postaci. I tutaj musiałem wstawić coś, co idealnie pasuje do Diablo, bo w Diablo bardzo ładnie czujemy moc postaci. W Path of Exile mamy dwójkę i w Last Epochu mamy jedynkę. Tutaj kolejnym akurat punktem będzie responsywność gry, więc tutaj też nie będę mówił akurat o samej responsywności, ale lekko wchodzi w to, że po prostu w Diablo 4 od samego początku czujemy się jak koks. W Last Epochu właśnie tego troszeczkę mi brakuje. To nie tak, że moja postać jest słaba, tutaj ktoś mógł akurat patrzeć, że się wywaliłem nawet dwa razy. No i tutaj Kondyss marudzi, bo jest słaby i ma słabą postać. No właśnie nie o to chodzi, ograłem już 6-7 różnych bolidów. I tutaj myślę, że jest najczystsza kwestia gustu. Tutaj czuję, że mojej postaci coś brakuje. Bardziej niż w PoE, bardziej niż w Diablo 4, w Last Epochu mojej postaci coś brakuje. Może kwestia tego, że melee jest jakoś niezbalansowane, w Path of Exile też są duże problemy z melee postaciami. I to poczucie mocy postaci, to też nie chodzi o to, że gra jest zbyt prosta, Diablo 4. Ale tutaj część osób, co grała, czasami chyba też zauważa, że brakuje takiego pierdyknięcia. Więc tutaj czysto kwestia gustu. Też o to chodzi w tym porównaniu, to jest moje porównanie.
Ale to, co nie jest kwestią gustu, to właśnie responsywność gry. I tutaj, jeśli chodzi o Diablo 4, to zdecydowanie responsywność gry też jest najlepsza z tych gier i Last Epoch jest ostatni. No idealnym przykładem jest moja ostatnia śmierć, która była spowodowana tym, że nie mogłem użyć zdolności do poruszania się. W Diablo 4 można marudzić, że koń się tutaj chowa na krawędziach, w PoE Leap Slamem skaczesz w ściany. To jest ogółem problem każdej gier, więc ewentualnie tutaj to można dać 0 po prostu wszędzie i uznać, że to się nie liczy, ale akurat dla mnie to się liczy. Więc responsywność gry zdecydowanie, zdecydowanie kuleje i to jest też coś, co marudziłem odnośnie Last Epocha na listopadowej becie. Jest lepiej. Jeśli twórcy będą nad tym siedzieć i jeszcze bardziej to poprawią, to zdecydowanie będzie zajebiście. Ale na obecną chwilę są lekkie problemy. Kolejną kategorią jest aktywność endgame'owa i tutaj ci, którzy się wkurzyli na dwie trójki o Diablo 4, to od razu tutaj się ucieszą, bo jest kolejna jedynka. No PoE oczywiście trójka, no i Last Epoch dwójka. Aktywności endgame'owe PoE, no to tyle ile mamy lig, tyle mamy aktywności endgame'owych. Tutaj nawet nie ma co o tym rozmawiać. W Diablo 4 aktywności endgame'owe to zależne od tego, czy farmisz Uber Unikat, czy nie. To jest tylko takie porównanie, bo albo biegasz Duriel, albo biegasz w obecnym sezonie Skarbce, nie robisz nic innego. No, Duriele, czyli Helltide i zlecenia też. Ale w Last Epochu to bieganie mapek daje naprawdę bardzo fajny flow. Ani w PoE, ani w Diablo 4 nie miałem takiej przyjemności z po prostu biegania map, z po prostu biegania pod ziemi. Ten system endgame'owy taki trochę a la Synthesis, co się śmieje, była taka liga w PoE, która była dość podobna do tego systemu. Jest naprawdę mega przyjemny i zwłaszcza kiedy mamy bardzo mocną postać, nawet nie musimy sprawdzać, jakie modyfikatory mamy tam. Czy wrogowie mają jakiegoś kryta, czy wrogowie mają jakiś zmniejszony damage, czy wrogowie zadają zwiększony damage, czy wrogowie unikają. Lecimy do przodu, mapka za mapką, mapka za mapką, mapka za mapką, potem bosik, mapka za mapką, mapka za mapką i to jest naprawdę bardzo przyjemne, tak jak tutaj jest stwierdzenie w ARPG-ach hideout is lava, no to w Last Epochu dosłownie nie da się tyle siedzieć w hideoutie, żeby jakoś na to marudzić. Jest to bardzo przyjemne. Ale samo to nie wystarcza, żeby dać tutaj trójkę, no bo PoE oczywiście tutaj rozgramia ilością aktywności endgame'owych. Dalsza sprawa, bossowanie. No i bossowanie w PoE trójka, Diablo 4 dwójka i Last Epoch jedynka. Na obecną chwilę w Last Epochu bossy są fajne? Zdecydowanie tak. Ale brakuje mi czegoś. Po prostu brakuje mi czegoś. No w PoE bossy uwielbiam. Sirus zdecydowanie mój ulubiony boss fight ze wszystkich ARPG-ów. W Diablo 4 Lilith, no może tutaj też za bardzo na to patrzę, no bo Lilith zrobiłem jako pierwszy w Polsce na hardkorze i tutaj wciąż przy każdej możliwej okazji się tym chwalę. I pomimo tego, że w Last Epochu niby mamy więcej bossów, tak właśnie ich impact czuję mniej. Też fakt numer dwa, że w Last Epochu nie możemy po prostu nagromadzić wejściówek i zrobić ok, pobiegałem sobie mapki godzinę, teraz godzinę będę biegać bossy.
Nie mogę tego zrobić, ja akurat to lubię, to też moja lista, moja kwestia gustu, dla kogoś może się to nie podobać i właśnie mu się podobać to, że raz sobie robi to, raz sobie robi to, raz sobie robi to, raz sobie robi to. Ale jeśli ktoś na przykład sobie chce przebiec 10 egzarchów, może to zrobić w PoE. Chce sobie zrobić 10 razy bestię z lodu. Zrobię to sobie w farmie i to zrobię. Bossowanie w Last Epochu na obecną chwilę jest po prostu nie w moim guście. Jest fajne, bossy są ciekawe, tak? Po prostu nie jest to w moim guście, że nie mogę zrobić parę razy tego bossa z rzędu. Jeśli chcę wydropić sobie na przykład topór z Orbysa na korupcji 50, no to zanim ja do niego dojdę, no to już dłuższa chwila minie. Gra mi na to nie pozwala. Więc tutaj minus dla Last Epocha za to. No i PvP jest tutaj. <laughs> Oczywiście trójka dla Diablo 4, dwójka dla PoE i jedynka dla Last Epocha. No bo PvP w Last Epochu nie mamy, w Diablo 4 mamy fajne PvP. No na hardkorze udało mi się chyba dwa razy z ludźmi walczyć. No a w PoE PvP bardziej dla enjoyerów. Dość mało ważna statystyka. Dalej, Target Farming Endgame Loop. No i tutaj PoE ładnie trójeczka, Last Epoch dwójka i Diablo 4 jedynka, no bo target farming w Diablo 4 nie istnieje. Mamy te rodziny potworów, mamy to, że na przykład z kultystów dropimy więcej hełmów, tak samo jak na przykład w Last Epochu w Reign of Dragons dropimy więcej mieczy, tylko że w Diablo 4 to po prostu nie działa. No w PoE jak potrzebuję sobie wydropić jakąś kartę, to po prostu farmię jedną mapę i tą kartę w końcu wydropię. Jak sobie biegasz właśnie na przykład po Mage Blooda mapkę, no to sobie w końcu go wyfarmisz. Tutaj myślę, że to się rozumie samo przez się, nawet nie muszę tutaj tego mocno tłumaczyć. No i tutaj też ewentualnie nie ma szans, żeby Diablo 4 na endgame loopie miało wyższy wynik niż Last Epoch, z tego powodu, że mamy ten fajny flow biegania mapek, więc sam endgame loop robi robotę. No ale tutaj dalej coś, co dla ludzi może być ważne, kampania fabuła. I ja jestem oficjalnym hejterem fabuły w Last Epochu i zdecydowanie Diablo 4 tutaj też wygrywa. Zarówno PoE, jak i Diablo 4 ma też oczywiście bardzo długo już rozbudowaną fabułę. Patrząc na Diablo, patrzyłem też na przeszłe części, patrząc na PoE, ja patrzę już praktycznie od 7 lat, znam fabułę PoE. Więc też tutaj patrząc na Last Epoch, który co dopiero wychodzi z tą fabułą, to też tam może coś się więcej rozwinie. To przemieszczanie się między erami jest bardzo ciekawe, ale zdecydowanie tutaj będę boomerem. Ja potrzebuję w RPG-u mieć miasto, dookoła tego miasta robię questy i to jest cały akt i koniec. Potem mam kolejne miasto, Lut Gholein, strzaskane szczyty z Kyovashadem, albo tutaj inny Highgate w PoE, mam miasto dookoła, robię mapki, to jest cały akt. Więc tutaj w Last Epochu kampania to jest start każdej postaci, więc tutaj też dopóki nie mamy jakichś mocnych tutaj rzeczy na start, żeby jakoś szybko przelecieć, wejść na mapę na jakimś 20-30 levelu, no to musimy się z nią męczyć. Sam zrobiłem sobie film o kampanii, żeby się nie męczyć i wciąż się męczę tą fabułą. Więc no.
Kolejna kategoria, żeby tutaj też zbytnio hejterów nie przezywać. Klimacik gry. No i klimacik gry to właśnie tutaj akurat Last Epoch dostanie ten punkt więcej i pierwsza jedynka dla PoE. Klimat w PoE często jest za bardzo rozjechany, z tego względu, że mamy zbyt dużo wątków. Tutaj w tę stronę tak jakby PoE jest zbyt duże dla własnego dobra i o wiele bardziej tutaj wolę klimat Last Epocha i te jego na przykład alternatywne rzeczywistości. Jeden z ostatnich monolitów to jest na przykład tam, gdzie Heodox, chyba tak się nazywał ten gościu, pokonał Solarum, czyli właśnie to, co poznawaliśmy w kampanii, kiedy ogień wygrał z zimnem, to mamy alternatywną rzeczywistość, gdzie to zimno wygrało z ogniem. No i to w sumie robi nam bardzo fajny klimat. To, co mówiłem odnośnie kampanii, co mi się podobało i fabule, że właśnie przenosimy się w czasie i tak dalej, to fajna sprawa. No ale klimacik, gitarka Tristram, Diablo 4, no to tutaj myślę, że nikt tego nie podważy, że to jest złe. Więc dalej, kolejna rzecz. No i dostępność gry, konfiguracja ustawień. Też zdecydowanie Diablo 3 najlepiej. Last Epoch na dwójce i PoE na jedynce. Może z tego powodu głównie, że w PoE nie mogę mieć ruchu na myszce na scrollu, a w Diablo 4 i Last Epochu mogę. W Diablo 4 w ogóle mamy to całe koło ustawień, możemy 200 różnych rzeczy przyłączyć. W Diablo 4 gościu, który jest ślepy, pokonał ostatniego bossa, więc zdecydowanie dostępność tej gry jest w bardzo, bardzo dobrym poziomie. A w Last Epochu też te wszystkie ustawienia i tak dalej są na bardzo dobrym poziomie zrobione od kwestii takiej technicznej. Dalej SSF Handel. I tutaj dla Last Epocha zdecydowanie trójka, dla PoE dwójka i dla Diablo 4 jedynka. System COF, system tych frakcji handlowych jest dosłownie idealny i chciałbym widzieć jego dobrą implementację też w innych grach. Oczywiście COF jest nawet trochę zbyt OP, tam na pewno widzieliście już jakieś filmiki z eksplozjami lootu. Sam już tę eksplozję lootu miałem, gdzie wypada mi po 10-20 różnych unikatów z jednego stworka. Nawet części osób to przeszkadza, ale odpowiednio zbalansowane to jest coś, co jak dla mnie jest innowacją tego gatunku i powinno być w każdej grze. Sam fakt, że Diablo 4 nie ma SSF-a, to też od razu automatyczna jedynka, tutaj nie ma nic do dyskusji. Blokowanie unikatów do handlu, więc ani osoby, które chcą SSF-a, nie są zadowolone, ani osoby, które chcą handlu, nie są zadowolone, więc jedynka jak najbardziej gwarantowana. No w PoE SSF handel istnieje tak jak powinien istnieć, więc jest dobrze, no ale przez frakcje handlowe Last Epoch trójeczka zasłużona. Kolejna tutaj rzecz to jest alt friendly. No tutaj na sam start dla Diablo 4 jedynka, no nawet sam zrobiłem film o tym, jak Diablo 4 nie jest alt friendly i ma problemy. I tutaj lekki orzech do zgryzienia, która gra jest bardziej alt friendly, ale powiedziałbym, że Last Epoch dzięki temu, jak możemy robić sobie te unikaty z legendarnym potencjałem. Sam sobie zrobiłem bardzo fajną pustułkę z dodatkowym zdrowiem i witalnością. Niestety tylko okazało się, że zrobiłem to na character foundzie, a nie na account foundzie, czyli że to jest item, który mogę wykorzystać na danej postaci, a nie na całym moim koncie. Musiałem od nowa zacząć w ogóle w Last Epochu przez to, by się pomyliłem. <laughs> No tutaj mój skill issue, przyznaję się, ale zdecydowanie to jest coś, co mi się podoba. I startowanie drugą, trzecią postacią, tak jak tutaj, no może powinienem obniżyć ten punkt przez tą kampanię i wymaganie przechodzenia kampanii na każdej postaci, ale jak już sobie zgromadzimy te itemy, to aż chcemy. Tak na przykład z chwilą, gdy zdobędę zajebisty item na łowczynię, no to od razu chcę zrobić tego rogala. Znajdę bardzo fajny item na Warlocka, chcę zrobić tego Warlocka. W PoE tego nie mam. Tego nie mam w PoE i w Diablo 4 tego nie można mieć, więc to też jest inna sprawa. Kolejna rzecz to jest skomplikowanie gry i tutaj nie chodzi o to, żeby gra była najłatwiejsza. I w skomplikowaniu gry daję Last Epochowi trójkę, w Diablo 4 daje 2 i w PoE daje 1. Last Epoch ma dla mnie idealny poziom trudności. Nie jest to gra zbyt prosta, nie jest to gra zbyt trudna. Dla osób, które chcą mieć coś trudnego, to można sobie lecieć w kosmos na korupcji, możemy juicować content w nieskończoność. Diablo 4 zdecydowanie zbyt proste, a PoE ma po prostu swoje problemy, gdzie sam nie wie, jaką grą chce być. Gdy sobie nagle robisz Feniksa i okazuje się, że poniżej połowy zdrowia jego atak ma większą szansę na kryta, albo tam coś tam innego w ogóle robił. Pamiętam, że właśnie I'm Exile raz zginął przez to, że właśnie Feniks ma jakąś specjalną mechanikę poniżej połowy zdrowia. PoE czasami ma jakąś dziwną wizję i tutaj myślę, że śmierci graczy na hardkorze są tego idealnym wyznacznikiem, jak coś po prostu twórcy odpierdzielili, żeby było specjalnie przekombinowane. No, nie jest to coś, co mi się podoba, komuś się to może podobać. Ja sam myślę przyszły sezon na hardkorze w PoE polecieć, tak jak właśnie hardcore w Last Epochu mi się mega podoba, to dam kolejną szansę hardkorowi w PoE i zobaczymy, czy się na tym przejadę, czy nie. Dalej lecimy i to będzie model płatności. Jeśli chodzi o model płatności, no to oczywiście 3 dla PoE, 2 dla Last Epocha i 1 dla Diablo 4. Diablo 4 jako gra AAA z mikrotransakcjami to jest coś, co według mnie nie powinno istnieć. Oczywiście skiny i tak dalej, spoko sprawa, battle passy, które tutaj są na bardzo cienkiej granicy pay to win. To jest też męcząca sprawa. Last Epoch, który jest płatną grą, ale w środku wszystko już mamy 200 stash tabów, jak dobrze pamiętam, możemy mieć za darmo w grze. W PoE musimy na przykład te stash taby dopłacać, ale wciąż przez to, że jest to gra darmowa i na sam start, na pierwsze spotkanie z grą nawet nie ma żadnego sensu wydawać żadnych pieniędzy, to PoE jest na pewno najlepszym dealem, jeśli ktoś akurat chce sobie sprawdzić. To już inna sprawa, czy sobie poradzi w grze pierwszy raz podchodząc do PoE, ale to jest akurat coś, za co można PoE pochwalić. Last Epoch jest dość tani, nawet tutaj można by, chyba nawet szczerze, ta 3,2 za cenę, którą oferuje Last Epoch, nie wiem, czy nie jest lepsze. Chociaż nie, dobra, zostawmy tak, zostawmy tak. Wydaje mi się, że to, że PoE jest darmowe, to jest wciąż bardzo potężna rzecz dla nich, pod względem tego, jak dużo kontentu dodają. I dalej, czy mamy coś jeszcze? To jest tyle, więc teraz mamy piękną rzecz.
Teraz mamy sumę i punktami PoE wygrywa, Last Epoch jest na drugim miejscu i Diablo 4 jest tuż za nim. Więc Kondyss, czemu tyle nie grasz w PoE? Skoro PoE jest dla ciebie najlepsze? No i teraz zadresuję jedną ważną rzecz. Ktoś, kto tutaj to ogląda cały czas, tak się dziwi, czemu ja takie rzeczy jak PvP czy model płatności stawiam na równo z craftingiem, czy właśnie ogólną itemizacją. No oczywiście przez to, że robimy sumę ważoną. No i oczywiście przez to, jak tutaj dużo trójek dostało PoE, to wciąż będzie najlepsze. Tutaj zdecydowanie moje najlepsze wspomnienia z RPG-ów to jakieś wykraftowanie zajebistych rzeczy, czy zdobycie bardzo fajnego itemu w Path of Exile, więc to jest super sprawa. No i tutaj nawet mamy tak w miarę porówno 30 punktów więcej tych ważonych w PoE, 30 punktów więcej niż w Diablo 4 w Last Epochu. No i tutaj też ze względu na to, kto co uważa, jaki tutaj stat jest ważniejszy, no to oczywiście dla niego tak będzie. Jeśli ktoś bardzo lubi PvP, no to oczywiście będzie miał o wiele więcej punktów w tym. I nagle się trochę zbliża do tego Last Epocha. Dla mnie na przykład takie rzeczy jak PvP, kampania, klimat, fabuła, dostępność ustawień to nie jest coś mega ważnego. Podobnie na przykład jeśli chodzi o różnorodność buildu. No, ja gram w każdej grze gości, który bije młotem w ziemię, nie potrzebuję różnorodności buildów. Kreatywność edycji, dlatego to też rozdzieliłem na dwa, jest dla mnie o wiele ważniejsza. Czy mogę sobie ten młot zrobić, że on jakoś krwawi, że on zadaje obrażenia w czasie, że on w ogóle ma jakieś większe AOE, mniejsze AOE, mogę go sobie jakoś konfigurować, to to jest fajniejsze. Ale wciąż musi to być gościu, który bije młotem w ziemię. Ale na przykład tak Diablo 4 przy aktywnościach endgame'owych traci bardzo dużo. Przy responsywności gry Last Epoch traci bardzo dużo. Podobnie na przykład na SSF-ie i Alt-Friendly. To są rzeczy w Diablo 4, które są dla mnie bardzo dużym problemem obecnie. Mam nadzieję, że zostaną naprawione jak najszybciej. A Last Epoch robi je praktycznie najlepiej w całym gatunku. Więc te punkty też tutaj ładnie skaczą do góry. Co to oznacza odnośnie mojego kontentu? Czy to znaczy, że kończę w Diablo 4? Kondyss, czemu ty tyle grasz w to Diablo 4, skoro uważasz, że jest najgorsze ze wszystkich? Dlatego, że te gry da się grać 3 naraz. Czy po graniu przez cały miesiąc non-stop w jedną grę będę chciał w nią grać dalej? Może, ale czy nie lepiej będzie mi zagrać coś nowego, fajniejszego, gdy w Diablo 4 pojawi się nowy boss, nowa zawartość, jakiś nowy content do grindowania? Oczywiście, że to będzie ciekawsze. Czy po kolejnym miesiącu, gdy wyjdzie nowy, fajny unikat do Last Epocha, nie będę chciał zrobić pod niego postaci? Oczywiście, że to zrobię. Ja jestem fanem gier i to zostanie na zawsze. Ja bym był bardzo szczęśliwy, jeśli bym mógł grać miesiąc w Last Epocha, miesiąc Diablo 4 i miesiąc w PoE. I tak raczej będę cały swój kanał na najbliższy czas organizował. Teraz aż do końca marca Last Epoch będzie grany non-stop na kanale. Osoby, które czekają na Diablo 4, czekają na update 29 będzie za 3 dni Campfire Chat. Oczywiście, obejrzę to, zobaczę, co tam będzie, ale kontenty w środku sezonu to nie jest coś, co uważam za dobre i też nie będę wtedy grze poświęcał zbyt dużo czasu. Zagram sobie raz albo dwa te nowe szczeliny i tyle. Do Diablo 4 wrócimy w kwietniu. Do PoE wrócimy w marcu, no i pewnie w maju znowu wrócimy do Last Epocha. No i w czerwcu pójdę do ten Diablo. Potem mamy lipiec na PoE.
No i dopóki będzie to fun, no to będę tak grać i <laughs> tutaj naprawdę dziwię się osobom, które mówią, że nie możesz grać w PoE, bo grasz w Diablo, nie możesz grać w Last Epocha, bo grasz w PoE. Czemu? Czemu, czemu nie mogę? Zajebiste to jest. To jest właśnie fajne, że gram w jedną grę. Powód, dla którego gram w PoE, nie musi być powodem, dla którego gram w Diablo. Powód, dla którego gram w Last Epocha, nie musi być powodem, dla którego gram w Diablo. I powód, dla którego gram w Diablo, nie musi być powodem, dla którego gram w inne gry. Te gry się od siebie różnią i to jest ich największa zaleta. Każda z tych gier jest inna, z tego samego gatunku, ale jest inna. Więc no, tak wygląda plan na moje kolejne miesiące, ale też zapomniałem o najważniejszym kryterium, czyli to, w której grze jest barbarzyńca. Oczywiście w Last Epochu i w PoE go nie mamy, więc automatycznie Diablo 4 wygrywa, więc jutro idziemy grać w Diablo 4. Trzymajcie się, hej, papa, pa. Buziaczki, dbajcie o siebie. Dzięki wszystkim wspierającym i widzimy się na Last Epochu. Hej, bye.